Ptak Warsaw Expo. Także już zjeżdżamy. Zaraz będziemy szukać miejsca parkingowe i wchodzimy na targi.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah, yeah. Take you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, no, no. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry. Oh, maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah, yeah. Take you like a pill. Get my fill.
Jest ze mną Miłosz z kanału Bieszczadzkie Rolnictwo.
Siema.
No jesteśmy przy jego nowym nabytku. Yy, opowiedz parę słów o tym pięknym sprzęcie.
No może zacznę od tego. Cześć Paweł, w ogóle, że wpadłeś, odwiedziłeś mnie na stoisku. Tutaj jestem na stoisku firmy Güttler. Też zaznaczę, że nie ma to żadnego związku z YouTube'em i tak dalej, po prostu jestem z tego względu, że to jest mój nowy nabytek, tak? Także tutaj przyjechałem głównie po to. A co, to jest to Güttler Greenmaster trzysta. No najlepszy na rynku siewnik do podsiewania łąk, czy też siewu czystego na gruntach na przykład ornych. E, Mamy tutaj też trawę, właśnie akurat stoi też nasza z Güttlera. E, Co ważne, Przede wszystkim maszyna ma... Dlaczego zdecydowałem na Gutlera? To też tutaj było praktycznie dwa lata poszukiwań marki konkurencyjnej i tak dalej. Porównywałem praktycznie pod każdym aspektem maszynę. Miałem też Gutlera u siebie na testach. No i po prostu wypadł, wypadł super, tak? Spełnił w każdym punkcie moje oczekiwania.
No tak, ja się trochę ci wtrącę, no podobno Güttler to najlepsze wały na świecie, tak? Czyli o...
Chyba nie podobno, ja już się sam przekonałem, że chyba nie podobno.
Chyba nie podobno.
Kiedyś mnie dziwiło, co może to nie stali tyle kosztować, tak? Ale jednak efekt, który zostawia na polu, ta cała technologia, no ja bym się nie zdecydował, tak? Gdybym nie widział w tym potencjału. Także no też Güttler ma parę patentów, ja porównywałem kilka maszyn e, konkurencyjnych. Na przykład tutaj mamy z przodu e, Reaper boarda, to jest na przykład w innych markach jest zwykła szyna, nie? Czyli na przykład kretówkę nam e, roz, rozwali kretówkę, ale nie nacina darni. Tutaj w pierwszej fazie mamy już naciętą darń fajnie. Dwa rzędy palców w zupełności wystarczające, stare darni, chwasty, wszystko powydzierane. Potem siew rzutowy. Wbrew krążącej opinii dużo rolników nie mówi, że a co to za siew, jeżeli mamy nasiono powierzchownie rzucone.
Znaczy...
To jest w ogóle nieprawda. Tam, nie pamiętam już dokładnie, instytut czy jakaś akademia w Austrii, największa, robił, rolnicza, robili testy, gdzie były zestawione no, wszystkie marki dostępne na rynku, tak? Nawet do takich, których nie słyszałem. No i Güttler wygrał pod, pod każdym względem, tak? Czy chodzi o wydajność, czy o jakość tej uprawy. Mniej więcej w siewie rzutowym dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent większy plon.
Czy jeżeli chodzi o takie zastosowanie, czy podsiew traw, czy poplon, to ja nie widzę innego sposobu wysiewu bardziej optymalnego niż ten sposób, taki rzutowy.
Nie. U mnie będzie na kanale pokazane, myślę, że, że u ciebie też coś będzie.
No już możemy zdradzić, że u mnie też coś będzie, ale to jeszcze niech zostanie tajemnicą, wiecie tylko, że coś będzie.
Coś będzie, coś będzie.
E, możesz opowiedzieć coś o tym wale, no bo jednak ten wał to jest jednak patentowany.
Jest to wał Gutlera Matador tak zwany.
E,
Waga samego wału to około, nawet sprawdzę na tabliczce, dokładnie tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć, miałem mówić tysiąc dwieście. Także na trzymetrowy wał uważam, że jest duża waga, na wał jest patent, czyli na przykład też co ważne, e, tak samo jak byłem powiedzmy laikiem, czyli można rzec, że oglądałem teraz film z waszej perspektywy. E, no kurde, taki zamkowany wał, inne marki takie same coś mają, nie? Jest to ogólnie nieprawda, bo Güttler mając na to patent, e, inne firmy po prostu, jeżeli wygasł stary e, patent na wał Gutlera, to stare firmy po prostu wzięły ten stary wał, tak? Także w takim ten przypadku, no jest to kopia tego wału nie, nie dostanie się w ogóle, w ogóle ten e, na rynku, jeżeli nie w Gutlerze, tak? Nawet już inne firmy widziałem, że korzystają przy talerzówkach czy przy innych sprzętach, e, ten, przy talerzówkach czy przy innych sprzętach No po prostu z tej technologii, bo, bo to daje efekt. Mamy taki efekt tak zwanego owczego kopytka, nie? Tutaj
Czyli to jest, czy, czy to ja się teraz wtrącę, bo jestem świeżo, jestem świeżo po wykładzie, czyli to jest nacisk maksymalnie do trzech ton na dnie kopytka.
tak się rozgadałem strasznie, nie? Tak.
Wciskamy, wciskamy ziarno do dwóch centymetrów i co ważne, powyżej tych dwóch centymetrów zostawiamy spulchnioną glebę. I to jest właśnie e, przyczyna, dlaczego ten wał jest najlepszy i są najlepsze wschody po nim.
No też zadam proste pytanie dla widzów u ciebie.
Tak?
Jak rozsiać wapno na łące, żeby zmieszać je z glebą? Masz tu jakiś pomysł?
No to właśnie jest taki wał.
Tak, ja rozsiałem wapno granulowane akurat. Ym, może tam chyba jedną na tysiąc granulki znalazłem na, na powierzchni gleby. Tak, wszystko wciśnięte w glebę. Wiadomo, to też są nasze pieniądze. Jeżeli mamy ten e, efekt taki, jaki powinien być, no to oszczędzamy, tak, nie? No niestety tak, takie mamy czasy, że e, trzeba oszczędności szukać wszędzie. Ktoś powie, że trzeba szukać oszczędności, a kupiłeś maszynę za, za tyle kasy i tak dalej. To jedno się z drugim nie łączy, tak? Jeżeli stawiasz na jakość, to, to, to musi być to najlepszy sprzęt. A dlaczego też najlepszy sprzęt? Też ja jeszcze nie zdradzałem u siebie na kanale, także nawet u ciebie mogę ja zdradzić pierwszy.
Będzie premiera.
Województwo podkarpackie i ościenne, czyli lubelskie, świętokrzyskie, małopolskie. Usługi podsiewu traw. Ale co ważne, u mnie nie ma czegoś takiego, gdzie mogli u mnie widzowie widzieć na kanale e, jakieś tam testy i tak dalej. Ale przede wszystkim nie było czegoś takiego, że nie będzie, o tak, nie będzie czegoś takiego, że biorę ten worek, e, wsypuję nasiona i siejemy, nie? To nie ma opcji. Przede wszystkim pierwsze przyjeżdżam do, do potencjalnego tam rolnika, klienta, tak? I pierwsze badamy glebę, badamy glebę, dobieramy nasiona, dobieramy nawożenie, patrzymy, co brakuje w glebie. Dopiero wtedy dobieramy mieszankę odpowiednią do stanowiska i do zasobności pola, jak nie, to to naprawiamy i siejemy. Także u mnie chcę zająć się podsiewem z tego względu, że widzę bardzo, bardzo dużą niewiedzę odnośnie użytków zielonych. Rolnicy zawsze mówią, że białko, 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 bo żeby było mleko. Okej, ja się z tym zgadzam, tylko że najtańszym źródłem białka jest trawa, a nie na przykład śruta sojowa czy śruta rzepakowa.
No. Także możemy już jeszcze, no to jak już tak zdradzamy dzisiaj tajemnicę, jesteśmy tacy, kurczę, otwarci, no to ja, ja szukam na, na swoje gospodarstwo wał, ale szukam, jeszcze nie zdecydowałem się, czy to będzie wersja trzymetrowa na front packer, czy wersja ciągana jakaś większa. Jeżeli to będzie wersja ciągana, to właśnie z takim oto siewnikiem poplonu. I może opowiesz jeszcze parę słów o siewniku samym. Tu mam akurat wersję czterysta dziesięć litrów, czyli do...
Tak, mamy jeszcze wersję dwieście pięć litrów bodajże. Jeżeli dobrze pamiętam, ja akurat tutaj jest mój siewnik, tutaj akurat na stoisku. Ja najbogatsza wersja, po prostu chcę, żeby zawsze klient miał najlepiej zrobione, tak? A mniej więcej wchodzi sto czterdzieści sto pięćdziesiąt kilo trawy, tak? Mamy też mieszanki poplonowe, znaczy mamy. Mówię mamy, bo akurat tutaj z firmą, znam się z właścicielem, tak, z panem Pawłem i Ja sprawdziłem nasiona u siebie w gospodarstwie, u mnie się spisały. E, cenowo są, wychodzą bardzo dobrze i jakościowo, no to czego chcieć więcej, ja bym tak tu ujął, nie? Też zaznaczę, bo zaraz mogą być komentarze na YouTubie, tego się spodziewam, tak, że o, na stoisku, to tamto. No, powiem jeszcze raz, ktoś może wejść albo nie, to nie ma żadnej jakiejś współpracy, YouTube, coś tego typu. Jestem tu z własnej dobrej woli, po prostu widzę, widzę potencjał w tym całym projekcie, tak, że, że zacznijmy dbać o te łąki, zacznijmy je rekultywować. No po prostu oszczędzajmy też własne pieniądze, tak? Ja też jestem tego zdania, że pewnie maszyna jest droga, ale e, żeby napić się piwa, nie trzeba kupować browaru, tak?
Tak.
Czyli jeżeli ktoś ma kilka hektarów czy kilkanaście, to zapraszamy do, po prostu do podsiewu. Też podsiew w całej Polsce, tak? Czy to będę ja, czy, czy Paweł, może zawołamy tutaj Pawła, chodź do nas na chwilę. E, tutaj jest akurat Paweł z, z firmy Agrotechniki, właściciel. No tutaj właśnie Paweł, tak jak mówiłem wcześniej, zostałem zaproszony z tego względu na targi, że tutaj stoi mój nowy nabytek, tak, nie? A, a tutaj akurat nie ma jakiejś tam, no wspominałem już o tym wcześniej, nie będę powtarzał. E, także też tutaj mamy nasiona i tak dalej na stoisku. Ja głównie będę starał się wysiewać tymi nasionami, bo, bo sprawdziłem je u siebie w gospodarstwie. No i u mnie się sprawdza, tak, to jeżeli bym nie widział tego poten- jeżeli bym ogólnie nie widział w całości potencjału, to, to by mnie tu nie, po prostu dzisiaj nie było.
Ja bym teraz jeszcze poprosił pana Pawła, żeby nam powiedział pięć słów e, o siewniku takich technicznych typowo.
Nie ma problemu. To już ja się zmywam.
E, mo- mogę prosić?
Tak.
Może podejdziemy do siewnika. E,
Pierwsza sprawa, zaleta w ogóle tego, tego siewnika jest taka, że yy, jak najmniej elektroniki, żeby się nam nie miało co w polu psuć. Jest tutaj typowy napęd mechaniczny z koła ostrogowego, które tutaj jest napędzane podczas pracy maszyny. Dalej ten napęd jest przekazywany na przekładnię bezstopniową, którą sobie tutaj regulujemy ilość wysiewu yy, nasion. Robimy próbę kręconą, tutaj wyciągamy to, wkładamy rynienkę, okręcamy kółkiem dwadzieścia trzy i pół raza dookoła, wkładamy to na wagę i jak ustawimy siewnik na początku, tak on nam będzie siał do samego końca. Nie ma czegoś takiego, że, że podczas pracy on sobie sam zmieni ilość wysiewu nasion na hektar. Dmuchawa tutaj akurat w tym modelu jest elektryczna. Przy wysiewie nasion tam do osiemdziesięciu kilogramów na hektar i prędkości pracy do dziesięciu kilometrów na godzinę w zupełności sobie daje radę. Możemy jeszcze też zamontować dmuchawę hydrauliczną przy, przy wysiewie jakichś tam cięższych nasion i większej ilości na hektar. Ale według nas to się najlepiej tutaj sprawdza. Zbiornik, który mamy czterysta dziesięć litrów, według nas najlepsza opcja, wóz dziesięciolitrowy, wchodzi około siedemdziesiąt kilogramów nasion, co średnio starczy na około trzy hektary. Tutaj jak sobie go zatankujemy do pełna, te siedem osiem hektarów jesteśmy w stanie zrobić.
no to czasami jedziemy na jedno, na jedno pole i nie musimy się wracać z powrotem po materiał siewny, albo sobie dowozić.
Oczywiście. Tak jest. Tak jest.
E, I zakres wysiewu w dawce jesteśmy w stanie
Od dwóch kilogramów do stu, w zależności jeszcze jaki, jaki wałek wysiewający.
od dwóch do stu.
Lokalizowana na ciągniku, tak? Panel taki sam jak te dwadzieścia pięćdziesiąt, ale tu mamy tą zaletę, że przy bardzo trudnych warunkach terenowych, gdzie można się zastanowić, bo trzy maszyny to jest to, trzy metry to jest talerzówka jakaś?
Tak, bo tak testowałem sprzęt John Deere'a, więc docelowo byśmy chcieli, bo chcę porównać po prostu, tak?
No.
Chcę kupić sprzęt, który będzie spełniał moje oczekiwania, więc wiadomo, nie trzeba mnie przekonywać, że przy opryskiwaczu i rozsiewaczu to będzie działać rewelacyjnie.
Tak.
Wyzwaniem jest trzymetrowa maszyna, tak?
To dwadzieścia pięćdziesiąt ma tą wartość dodaną. On jest no, niestety w tym momencie trochę droższy, ale można go kupić w tak zwanej wersji e, chyba F M X plus, jeśli się nie mylę, gdzie mamy możliwość uruchomienia e, aktywnego śledzenia, aktywnego pozycjonowania narzędzia. I wtedy rozbudowujemy system o drugą antenę, montujemy ją na maszynie i to pozwala nam w bardziej precyzyjny sposób śledzić tor jazdy maszyny, a nie ciągnika.
Tak, tak.
Bo w przypadku, kiedy ciągniemy maszynę, to jednak mamy odwzorowanie toru jazdy ciągnika. System przelicza sobie mniej więcej, jak narzędzie z tyłu jedzie i stara się w ten w odpowiedni sposób korygować tor, tor jazdy całego zestawu.
Rozumiem, rozumiem. No.
Ale przy dużych pochyłach, przy dużych pochyłościach, gdzie działa fizyka, to właśnie może dochodzić do takich sytuacji, że to narzędzie nam zaczyna gdzieś uciekać, nie wiem, w kwestii problemu z trakcją, e, rozmokła ziemia i tak dalej. To wtedy droższym, ale w wymagającym terenie rozwiązaniem byłby, byłby ten panel i rozbudowa jego rozszerzenie do na przykład dwóch anten i aktywnego śledzenia toru jazdy maszyny. Możliwość. No i to jest jakby e, odpowiedź na bardzo trudne warunki terenowe i na działanie, e, przeciwdziałanie fizyce w tym momencie.
Przeciwdziałanie fizyce.
Tak.
Rozumiem.
Niestety tu musimy jakby technologicznie iść dużo do przodu.
Dobra, a teraz, bo to jest cały terminal do obsługi nawigacji.
Tak.
Bez problemu, tak domyślam się, podpi- mamy tu ISOBUSa, tak?
ISOBUS w standardzie, tak.
Czy jeżeli ciągnik ma ISOBUS już swój na wiązkę, to nie ma problemu, żeby to sobie poprzełączyć, bo jeszcze nie...
Na pokładzie wiązkę, tak. Nie, musimy, czyli jeżeli...
Czy, podpin- czy podpinamy tylko pod nawigację, a ciągnik jest... jest...
Ciągnik musi mieć wiązkę jako układ nerwowy.
Ma.
Z tyłu duże gniazdo, w kabinie dziewięciopinowe małe gniazdo, tak?
Aha, dobra.
Jeżeli chcemy korzystać równolegle, na przykład z joysticka izobasowego podczas prac, to wtedy musimy zastosować tak zwany rozdzielacz sygnału. Dlaczego? Ponieważ panel nawigacyjny, żeby w ogóle komunikował się z maszyną izobasową, wykorzystuje jedno gniazdko dziewięciopinowe. I my z niego korzystamy. Jak jest sytuacja, że mamy na przykład jakiś joystick isobasowy albo do opryskiwacza i on nie ma funkcji wejście-wyjście, to, my, to dokładamy multiplikator portu, tak zwany rozdzielacz, tak?
Na przykład do, do opryskiwacza, tak?
Panel podłączamy do isobusa, z tyłu podpinamy maszynę isobusową I y, panel jest w stanie jako panel, wirtualny panel, przełączamy sobie funkcję i maszyna, dana maszyna wyświetla nam wtedy tutaj wszystkie parametry, tak, w tym momencie.
Mhm.
A w czasie jazdy przy nowej wersji oprogramowania teraz mamy taką możliwość, że możemy sobie ekran współdzielić, tak?
To, a to, przepraszam, że się jeszcze wtrącę, to chyba jest e, androidowy system, tak?
To jest y, system operacyjny jest na Androidzie, tak? Więc y, przeglądarka internetowa, YouTube, takie rzeczy, to jest wszystko w standardzie. Zaś oprogramowanie y, Precision I Q to jest jakby no apka, aplikacja, tak, która jest, która jest wgrana tutaj na, na system.
Tak, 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 rozumiem. A jeżeli nie hydraulika, e, to mamy kierownicę.
To mamy kierownicę elektryczną tak jak tam, bo to jest akurat symulator hydraulicznego zestawu, tak?
E. Mhm.
To wtedy kierownica z silnikiem elektrycznym jako nakładka na zamiast oryginalnej kierownicy.
I, on, I ona chyba też jest fajnie taka zgrabniejsza, bo ona nie jest taka tutaj wystaje, tak? Dobrze ja widziałem?
No, to mamy, ona jest no, no trochę mniejsza i grubsza, tak?
Mniejsza i grubsza, zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Tak na pierwszy rzut oka, jak to widzę, nie?
Tak. No i wartość dodana takiego rozwiązania, że jest to zestaw w stu procentach plug and play, jeśli chodzi o różne ciągniki na gospodarstwie, mo-, różne modele.
Inny. Tak.
My to możemy zdemontować z ciągnika, przenieść na kombajn, z kombajnu przenieść na drugi ciągnik.
I raczej będziemy celować w, to, w takie rozwiązanie, ze względu, że mamy dwa ciągniki i...
A mamy, a mamy jeden system, tak? Czyli tak naprawdę zwiększamy funkcję, godziny robocze, wykorzystanie systemu nawigacyjnego, czyli on pracuje na dwóch ciągnikach, tak?
a jeden system.
Jest dla nas bardziej efektywny w tym momencie.
Dokładnie.
To jest ta wartość dodana. Różnicy pomiędzy hydrauliką a silnikiem elektrycznym nie ma. Jedyna taka, że w przypadku hydrauliki no nie kręci się nam kierownica, bo zawiaduje Orbitrol, tak?
Tak, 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 tak.
No tu ta kierownica cały czas będzie pracowała.
Ale to nie jest, to nie jest problem.
Ja mam takiego klienta, który stwierdził, że on nienawidzi, jak mu się kierownica kręci, kiedy on nie kręci i on, i on chciał hydraulikę.
Dla mnie to nie był problem. No okej, dobra.
No.
Dziękuję panu bardzo za poświęcony czas.
Proszę bardzo.
Pamiętam jeszcze wasze pytania odnośnie sześć M. Maila otrzymałem już od przedstawiciela John Deere Polska. Myślę, że po tym filmem znajdzie się, znajdą się odpowiedzi na wasze pytania. A oprócz tego mam przyjemność zaprosić was wszystkich na Agrotech Kielce, gdzie ten ciągnik będzie prezentowany przez John Deere Polska. I zostało nam obiecane, czyli mi i, i, i na, moim widzom, wszystkim, którzy macie taką ochotę, na, na umówioną godzinę spotkamy się i dostaniemy ekskluzywne oprowadzanie, gdzie będą nam przedstawione nowości, czyli sześć M, siedem R i osiem R i będziemy mogli sobie zadać pytania. No i dostałem tutaj pozwolenie, żeby wejść sobie na e, ciągnik do sześć M nowego, sto dwadzieścia. Kierownica jest z tych serii siedem, osiem R, tak samo w pięć R jest to samo. Nowy ten taki basic podłokietnik, no kurczę, też robi wrażenie. Fotel od razu, tak jak mówiliśmy o Kubocie, jest troszeczkę gorszy w tej wersji. No ta skrzynia Command Quad, no to jest to, czego mi brakowało w moim sześć R. Mały monitorek.
No jest tutaj fajny ten wyświetlacz, mi się podoba. Taki, taki wyświetlacz na słupku. Hydraulika, ale ma tutaj widzę tylko trzecie wyjście, nie ma więcej. Trzecie wyjście, to praktycznie wszystko bardzo podobnie jak w sześć R, tylko że bez, bez monitora. Ciekaw jestem, czy ten monitor też może wy- wykonać tą samą funkcję co w sześć R, czyli do sterowania.
Izobaz i tak dalej?
A czyli zobacz może, ale na pewno czy funkcję silnika, hydraulikę, czy też to można programować, czy, czy to jest tylko typowy A M S?
Mi się wydaje, że można wszystko, nie?
Że jest A M S, no nie wiem.
Bo tutaj raczej w John Deere'ach, no nie, akurat nie mam John Deere'a i ciężko mi powiedzieć, ale e, głównie tutaj na, na tym panelu chyba są parametry pracy ciągnika.
Tak, no, no, tak.
A mi się wydaje, że tutaj to już właśnie szczegółowa zadana praca i tak dalej, nie?
Fajnie, fajnie, to naprawdę fajnie się, mi się podoba ten, tylko fotel jest mniej wygodny. Jak ocenisz maskę ściętą, jak w porównaniu do Maseja?
Ech, to jeszcze nie jest to.
To jeszcze nie jest to, nie?
To jeszcze nie jest to.
To jeszcze nie jest to, ale widać, że jest skrócony, jest skrętny jak pierun.
Jest to... E, jak siedzimy z tej perspektywy, to powiedzmy lekki przerost formy nad treścią, bym powiedział. E, że z zewnątrz wydaje się, że ta maska jest e, fajnie, fajnie zrobiona, skrócona. Ale jednak do tura chyba jakby zapiąć chwytaka na, na przód, to ta widoczność mimo wszystko byłaby ograniczona.
Hmm? To chyba bardziej, a tylko że jest większy niż twój Masej, nie?
Jest większy, jest większy.
No, jest większy. To, to jest taki mały byczek, nie?
Od razu widać.
To mały byczek, można powiedzieć.
Tak, tak. No ale znowu zależy, co komu potrzeba. Na przykład tak jak mam tego stukonnego Maseja, no to powiedzmy chętnie bym wymienił za takiego. Chodzi o parametry, nie mówię, że o samej marce ciągniku, tylko za same parametry, ale znowu jak mam siedemdziesiąt pięć, tak.
Tak. Ale... No i skrzynia. Skrzynia, nie? To jest to.
Znaczy się do, do mojej skrzyni w Maseju, no to tutaj akurat myślę, że... Znaczy się inaczej powiem. Przyjedziesz do mnie, e, porównamy wtedy, myślę, najlepiej.
To poglądam i porównamy sobie. Porównamy. Dobra, y, ludzie czekają w kolejce, nie możemy robić jakichś tam y, dużych kolejek, więc ja już uciekam. O, jesteśmy w Kubocie. Kubota M sto siedemdziesiąt, tak?
Dwa.
Y, ale powiem ci, y, ale niesamowicie wygodny fotel jest.
Fotel chyba fajny, już widzę, że...
Y, tu nawet nie ma, nie ma o czym mówić. To jest y, mega. Zaraz sobie usiądziesz. To super pracuje fotel.
No widzę, już nawet nie muszę siadać. To nawet powiem ci, że fotel pasażera jest e, mega wygodny.
Y, no, pierwsza rzecz, do której się zawsze y, można przyczepić, to radio gdzieś tutaj. Trzeba się odwracać. Ale fotel jest, y, to jest rewelacja. Jak na... To zaraz ktoś mnie zjedzie, że nigdy nie siedziałem w porządnym ciągniku, dlatego nie wiem, jak jest wygodny fotel.
No tak, bo ty masz John Deere'a, no to nie siedziałeś, nie? Przyjedziesz do mnie posiedzieć w Fendzie, to trochę zmienisz zdanie, nie?
Aha, no tak.
<laughs>
Aha, to jest, tak, to się jakoś tak robi. Dobra, nieważne. Hydraulika. Ale naprawdę bardzo przyjemny, bo on jest tutaj chyba na I V T, tak?
Tak, tu masz też dwie pary, widać. Podnośnik, biegi, bo to jest na power shifcie, to nie ma bezstopniówki.
Aha, to nie jest, to jest na Power Shifcie, ale... Yy, czekaj, weź przejmij teraz kamerę.
Nie ma problemu.
Yy, to chyba tak.
Yy, no naprawdę, no. Taki fajny joystick jak w V sześć R. Do ergonomicznie fajnie się go trzyma, ale to...
No taki ergonomiczny dosyć fajnie, nie? Ale znowuż to mi się nie podoba, na przykład ten główny do...
Ale zaraz się zamienimy, zaraz się zamienimy miejscem, sobie tu położysz rękę, to jest tak zrobione, jak to ma być. Kciukiem wszędzie dotykasz, masz wszystkie przyciski, tak jak ma być. Samo jakieś takie wnętrze, no można powiedzieć, yy, podsufitka, czy, czy, czy te, te obicie tutaj, to jest metal akurat.
Bo tu na bogato nie jest, nie?
Yy, to nie jest yy, high-end.
Ale cztero, czterosłupkowa kabina, no to też fajna widoczność tutaj widać od razu w tym ciągniku.
Tak, i, i, i jest, yy, jest troszeczkę mniejsza od yy, John Deere'owskiej, yy, ale yy, to nie jest duża, to nie jest duża przepaść, także naprawdę jest duża kabina. I można sobie, yy, chyba ty, ty, ty byś miał mniej trochę miejsca jako pasażer, yy, ale naprawdę kabinka, yy, no ciągnik jest warty polecenia.
Troszeczkę może.
Tylko zobaczmy, czy jest, yy, czy jest obrót. To jest obrót? Aha, to już jesteśmy obróceni. Dobra, bo jest więcej miejsca, bo jestem maksymalnie obrócony. Troszeczkę więcej można byłoby obrócić. Dobra, zamieniamy się, usiądź się, pobaw.
No fotel jest, jest wygodniutki, nie powiem.
Nie, nie powiesz. Ale to je...
Deska, deska mi się akurat nie podoba w tym ciągniku.
No, no dobra, no to są jakieś tam e, niuanse, nie? Ten design też kosztuje.
Nie, fotel patrzę jak pływa, tylko lekko się na palcach podnoszę.
Fotel, fotel jest e, klasa, nie, nie, nie mam się do czego przyczepić.
Nie, tu naprawdę jest bardzo wygodny.
I powiem Ci, że to jest gramerowski, bo już widzę... To jest...
To większość, to dziewięćdziesiąt procent ciągników na rynku ma Gramera.
Tak, i to jest, i to, i to jest tylko podłokietnik dołożony, a fotel jest bardzo podobny do mojego, co ja mam. Nie?
No to ja mam taki sam w Masaju, o takie same tutaj te podłokietniki zwykłe, nie?
Tak.
Bo ja mam tutaj na dolnym, na bocznym panelu wszystko. Tak.
Ten, ten panel jest fajny, dość duży, tylko pytanie, jak się, czy się nie będzie... O, już jest zakurzony.
No ale, ale, ale dość fajnie to wszystko.
Powiem Ci, że z chęcią bym takiego sobie przetestował, jak się nim pracuje.
Yy...
Jeszcze na Power Shift.
Także
No, ja nie mam podłokietnika w John Deere i, i jednak y, podłokietnik to jest podłokietnik. Mam taki tutaj joystick y, bardziej rozbudowany do sterowania, ale to jednak nie jest to. Także ten joystick jest na pewno y, dużo, dużo, y, dużo, dużo lepszy. Tu jakieś tam wajchy od W O M-ów z przodu, z tyłu. Y, chyba żółw, zając, skrzynia. Y, trochę plastik, ale, ale przyjemne, przyjemne uczucie. Lecimy, bo jest, są kolejki i ludzie się... Ale to jest y, przerobiony Fortschritt. To jest przerobiony Fortschritt, tak mi się wydaje. LEDy ma założone. Eee, pokosówka.
Tutaj w momencie, kiedy kupujecie John Deere, dostajecie takie jacuzzi w standardzie.
Tak, w Mauserze, w Mauserze.
No i witam Was, <laughs> a tak naprawdę to Was żegnam, to już będzie ostatni, ostatni tam urywek z, z tego dnia, kiedy chodzimy po, chodziliśmy po targach. Ja jeszcze jutro odwiedzę na gdzieś tam, no dosłownie na pół godzinki, jeszcze mam jedną sprawę do załatwienia na tych targach. Ale taka moja subtelna, prywatna opinia, jeżeli chodzi o te targi. No na pewno to nie są największe targi. No wiadomo, oni się tutaj mówią największe targi innowacji. Ani nie największe, ani nie innowacji. Jeżeli ktoś ma blisko, naprawdę warto, warto podjechać się zaznajomić. Ja mam całą, całą torbę jakichś tam ulotek, które postarałem się znaleźć. Jeżeli chodzi o gospodar- gospodarstwa ekologiczne, czyli jakieś nawozy czy, czy wapna. Niestety, no, często jesteśmy myleni, wprowadzeni w błąd nazwą eko w nazwie produktu czy firmy, a eko nie ma nic wspólnego z dopuszczeniem do stosowania w gospodarstwie ekologicznym, natomiast jest niby produkt naturalny. Także na to trzeba uważać. I ja to przepatrzę, zobaczę, jak to, jak to wygląda. I może, jeżeli będzie kilka takich produktów, to postaram się w jakimś krótkim materiale przedstawić to, co udało mi się znaleźć. Jeżeli chodzi o maszyny, no to, no to było no słabo, no, był jeden New Holland, dwa John Deere wystawione, także jeżeli chodzi o maszyny, było tego mało. Natomiast e, ja wiedziałem, po co jadę, bo już sprawdzałem, jaka była oferta, kto się wystawia. I to, co byłem zainteresowany do oglądnięcia, to oglądnąłem. Mm, także e, no czekam, czekam niecierpliwością na Agrotech w Kielcach, tam gdzie będzie naprawdę dużo maszyn rolniczych, żeby można było sobie pooglądać. No a teraz jedziemy z Alą już do, do, do Warszawy, robimy sobie taki nasz weekend, także będę nieosiągalny przez dwa dni. Także na razie, do usłyszenia, cześć.